Niestety liście palmy zmarzły. Temperatura minus osiemnaście. Za chwilę będę przycinał te suche liście. Zobaczymy, czy się odrodzą. Widzę, że w środku coś zielonego jest. Przy odrobinie szczęścia uratujemy je. Zobaczymy. No, liście ucięte. Serce bolało, ale co zrobić? Wszystkie liście suche poobcinałem. I teraz się tylko modlić, by to wykiełkowało dalej. Zobaczymy. Wygląda to strasznie. Zobaczymy, co myślicie. Wypuści, nie wypuści? Coś zielonego jest.